Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo szybki filmik, w którym mam nadzieję troszeczkę przyjdę z pomocą rodzicom, jak można nasze dzieci czym zainteresować w domu. Także hashtag zostań w domu. Mam nadzieję, że te propozycje, które dzisiaj pokażę, głównie będą to propozycje takie bardzo proste, naprawdę banalne. Znajdziecie wszystkie te materiały, myślę, w domu. Zabawy na zasadzie DIY, zrób to sam. Jeżeli taki temat Was tylko interesuje, to zapraszam dalej do oglądania. Dobrze kochani, jeżeli chodzi o taką pierwszą zabawę, którą udało mi się wymyślić, w ogóle wszystkie te zabawy są przetestowane na mojej 2,5-letniej córeczce, także to zaznaczę na samym początku. I zaznaczę też, że trochę światło będzie nam dzisiaj niestety płatało figle, ale wiecie, nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Pierwsza zabawa jest to lornetka. Jeżeli chodzi o lornetkę, to tak naprawdę towar deficytowy, jak się swojego czasu śmialiśmy, potrzebujemy tylko rolki papieru, dwie rolki papieru, bądź też jedną rolkę, ja akurat tak zrobiłam papieru, takiego ręcznika papierowego, taką dłuższą, tą dłuższą przecięłam na pół, zgięłam, wszystko skleiłam taśmą i już mamy lornetkę. Oczywiście wszystkie te zabawy, wszystkie te elementy pokażę Wam na przebitkach. Jeżeli chodzi o lornetkę, myślę, że to fajna zabawa, bo skoro już dziecko jest w domu i mu tłumaczymy, że na ten dwór za bardzo nie wychodzimy, chyba że na takie spacery, ale wiecie, nie na żadne place zabaw, to dziecko może chociaż sobie przez okno poobserwować, co się dzieje, co tam w trawie piszczy. Ja się też śmiałam, że to jest taka, wiecie, nawigacja, czy sąsiedzi, wiecie, utrzymują te odstępy od siebie, czy też nie, ale to już oczywiście się śmieję. W każdym razie zabawa lornetką, myślę, że to jest coś ciekawego, coś fajnego dla dziecka i jak najbardziej może sobie poobserwować, co tam za oknem się dzieje. My akurat z naszego okna mamy widok na, wiecie, wjazd do nas na osiedla i wyjazd, także nasza córka sprawdza, kto wjechał, kto wyjechał, ile jest samochodów, ogląda sobie to auta. Myślę, że jest to ciekawa propozycja. Druga propozycja, nazwałam to tak dosyć, można powiedzieć, no nie wiem, może dla niektórych dziwnie, ale powiedzmy, że jest to klockowa koszykówka. A o co tutaj chodzi? Tak naprawdę myślę, że każde dziecko, małe czy duże, to ma klocki u siebie w domu. Nie mówię o takich najmniejszych klockach Lego, tylko jednak takich trochę, wiecie, średnich wymiarów, nazwijmy to. I o co tu chodzi? Wystarczy, że mamy jakiś koszyczek, czy jakiś pojemnik, czy kosz na śmieci małe, no wszystko jedno. To stawiamy po jednej stronie, można powiedzieć, jeżeli mamy korytarz taki podłużny, a większość Polaków w domu jednak ma podłużne te korytarze, to na końcu korytarza z jednej strony dajemy ten pojemnik czy koszyk, jak w naszym przypadku, a po drugiej stronie korytarza wyrzucamy klocki. I zabawa polega na tym, że dziecko biegnie i albo bawi się samo i na przykład liczymy mu czas i każdy klocek pojedynczo łapie i wrzuca do tego koszyka i biegnie z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej. U nas to wygląda na zasadzie, że ja wtedy kibicuję, robię Zosia, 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 Zosia. Wiecie, mama najlepszy kibic.
Albo najczęściej też tak u nas wygląda, że po prostu jest to zabawa z rodzicem, kto szybciej. I wtedy jest tak, że albo ja z nią biegam i raz ja biorę klocek, wrzucam do tego koszyka, potem ona bierze klocek, wrzuca do koszyka, albo biega z nią tata. Także myślę, że to jest taka fajna klockowa koszykówka, jak ja to nazwałam. Fajny, fajny sposób na takie ruchliwe zajęcie dziecka, żeby się też wymęczyło, lepiej Wam pospało. No i są to wszystkie, tak jak powiedziałam, rzeczy użytkowe, które na pewno u siebie w domu macie. No, wydaje mi się, że każdy ma koszyk, czy też kosz na śmieci i tak samo klocki. Kolejna zabawa, myślę, że to też nie będzie zaskoczenia, jest to zabawa, która tak naprawdę przyszła mi do głowy, kiedy wspominałam własne dzieciństwo, głównie takie też, można powiedzieć, chwile z moją świętej pamięci babcią, która coś takiego robiła akurat na balkonie. My to zrobiliśmy w wersji domowej, bo balkon, nie mówcie nikomu, nie jest wyczyszczony, niestety. Więc jest to bunkier, baza, dom, jak zwał, tak zwał. W każdym razie dzieci lubią się chować, dzieci lubią mieć swoje miejsce, swój azyl. My coś takiego akurat wykonaliśmy w domu, do tego posłużyła nam mata taka, można powiedzieć, piankowa. Jest to mata taka puzzlowa, z której korzysta na ogół mój syncio. Kładziemy go na tej macie i on się na tym bawi. Natomiast akurat w tych momentach, kiedy śpi albo korzysta, wiecie, z czegoś innego, nie wiem, czy go karmię, no to wtedy z tej maty może skorzystać nasza córeczka. I wygląda to w ten sposób, że zbudowaliśmy jej taki bunkier, jak to się mówi, taką bazę, gdzie z jednej strony była ścianka, z drugiej strony akurat miała kanapę, bo między kanapą a szafką u nas żeśmy to umiejscowili. Na górze był dach, który też się tak podnosi. No i oczywiście z jednego puzla zrobiliśmy drzwiczki, którymi może się zamknąć, tak, w tym bunkrze. Do środka ona sobie powrzucała tam lalę, wzięła sobie picie, tak, bidon, wzięła sobie nawet kiedyś jedzenie, jakieś jabłuszko, no i po prostu się tam bawiła i był super fun. Coś takiego też, jak teraz już się zrobi cieplej, możecie wykorzystać, możecie zrobić dziecku właśnie takie zadaszenie, powiedzmy, nie wiem, z prześcieradła, chociażby moja babcia tak robiła na balkonie i o balustradę, wiecie, zawinąć to prześcieradło, znieść oczywiście na czysty balkon, nie tak jak u nas, poduchy, koce, no i dziecko też może się tam w fajny sposób pobawić. Także myślę, że taka baza to jest naprawdę fajny pomysł. I kolejna zabawa, też coś, do czego podchodzę bardzo z sentymentem, bo tak naprawdę to jest zabawa z naszego dzieciństwa, bardzo stara, myślę, że lata 80., 90., ale nawet chyba zabawa, która już mogła być za czasów naszych rodziców, ich dzieciństwa, a mianowicie worek z grochem. Jeżeli chodzi o rzut woreczkiem, bo tak to mogłabym nazwać, to do tego potrzebujemy, to może nie każdy ma, myśmy musieli to kupić, ale przy okazji jakichś większych zakupów, wiecie, w jakimś sklepie, albo może w sklepie osiedlowym też macie, wystarczy kupić groch, paczkę grochu i myślę, że każdy z nas znajdzie w swoim domu jakieś woreczki. My akurat użyliśmy dwóch woreczków i to jest bardzo śmieszne, ponieważ te woreczki to są takie torebki, akurat ja znalazłam po bransoletkach Be My Lilu. Tak, także je poświęciłam, bo tak naprawdę gdzieś je trzymałam, wiecie, wkitrane między kosmetykami, nie było mi to potrzebne, więc stwierdziłam, przynajmniej córka będzie miała użytek. I dwa takie woreczki oczywiście wrzuciłam, wsypałam do nich groch, żeby je obciążyć, dobrze zawiązałam, bo wiecie, jak to dzieci też lubią to wszystko rozplątywać, szczególnie te dwuletnie.
I tak naprawdę do tej zabawy, jeżeli jesteście pro, bo tu ja nie oceniam, każdy robi jak chce. Jeżeli możecie wyjść na przykład na osiedle, ale wiecie, przed blok, nie chodzić nie wiadomo gdzie na spacery, albo jeżeli macie ogródek i też macie część takiego miejsca, wiecie, no chodniczka po prostu, to możecie użyć kredy i wtedy kredą rysujemy duże koło i rysujemy przed tym kołem linię. Ja na przykład narysowałam jedną linię, podpisałam Z, czyli była Zosia. Troszkę dalej narysowałam kolejną linię, podpisałam M, czyli mama, i kolejna linia podpisana T, czyli tata. I z każdej z tej linii dana osoba rzucała do tego kółka i na tym to polega, że ten obciążony woreczek z grochem wrzucamy do kółka, kto wrzucił do środka, super, udało się, ma punkt, kto nie wrzucił, przerzucił, no to tego punktu nie ma. Natomiast taka zabawa, jeżeli Wam nie pasuje, bo nie macie ogródka, a jesteście zdania, że w ogóle nie wychodzicie z domu z dziećmi, nawet przewietrzyć głowę, nie wychodzicie przed blok, to możemy wykorzystać w domu, i to już do Waszych tatusiów, właściwie do mężów, ale do tatusiów dzieci jest sprawa, możemy wykorzystać na przykład taśmę malarską i wtedy taką taśmą po prostu wykleić koło na korytarzu, to się myślę z podłogą nic nie powinno stać, na panelach wykleić linię, a jeżeli nie taki sposób, no to możemy użyć chociażby sznurówek od butów, tak? Wyjąć sznurówki z buta, zrobić ze sznurówki koło i ze sznurówek też porobić, wiecie, te paseczki, właśnie linie startowe dla każdego z domowników. Myślę, że fan będzie wielki, też jest to taka nauka koordynacji, wiecie, że dziecko musi odpowiednio rzucić tym woreczkiem. Myślę, że naprawdę coś fajnego i coś w bardzo niskim budżecie. Dobrze, już ostatnia propozycja i tu naprawdę na pewno każdy z Was ma to u siebie w domu. Po pierwsze będziemy potrzebowali piłeczek. Jeżeli chodzi o piłeczki, to myślę, że dużo z nas Polaków, którzy kochają Ikeę, to mają te takie piłeczki, wiecie, ikeowskie, małe, ale takie pluszowe. One świetnie się do tego nadadzą. Jeżeli nie macie takich, poszukajcie, może macie jakieś inne, bo nie mówimy tutaj o dużych piłkach, jak wiecie, do piłki nożnej czy do kosza, tylko jednak mniejszych, najlepiej właśnie takich leciutkich. A druga rzecz, która będzie nam potrzebna, to butelki, puste butelki po wodzie. Myślę, że każdy pije wodę, chyba że pijecie wodę z filtra, no to ups, będzie kłopot. Natomiast jeżeli jeszcze nie jesteście aż tak eko, przeproszę, no bo wiecie, ja też nie, ja nie jestem w każdym aspekcie życia eko, niestety. No nie da się tak, wiecie, hop siup tego zrobić. Więc jeżeli chodzi o wodę, to my pijemy w domu akurat butelkowaną na razie. Mam nadzieję, że nikt tutaj, wiecie, hejtu nie będzie. Wybaczcie, no tak jest po prostu. I mamy akurat tutaj puste, zbieramy cały czas. Kiedy Wy to zobaczycie, to już mam nadzieję, że uzbieraliśmy. Więc to jest to jedyna zabawa, której jeszcze nie przetestowałam, ale myślę, że też naszej Zosicie się spodoba. Puste butelki po wodzie. I właśnie takie butelki u nas akurat po muszyniance, 1,5 litrowe. Możemy poustawiać i jest to zabawa w kręgle, czyli potrzebujemy tych butelek, ustawiamy je sobie w rządku. Ja myślę, że u nas to będzie 10 butelek, czyli po 5 na każdy rząd i to tak samo jak była koszykówka klockowa, ustawiamy to gdzieś tam pod koniec korytarza, dajemy dziecku piłeczkę, sami też bierzemy i po prostu strącamy te kręgle, tak? Myślę, że też fan będzie wielki, będzie dużo śmiechu, będzie trochę hałasu, bo wiadomo, że jak te butelki będą upadały, no to wiecie, Może być głośno, ale to też nie jest nic takiego ciężkiego, tak? Więc raczej myślę, że sąsiedzi na dole pluć się nie powinni. Także myślę, że to też jest taka fajna, sprawnościowa zabawa, gdzie dziecko musi po prostu, wiecie, trafić do celu, będzie śmiech i albo dziecko samo się pobawi, albo pobawi się z rodzeństwem i wiecie, nie ma strachu, że jak jest cisza, to coś się dzieje, albo po prostu rodzic może poświęcić wtedy czas dziecku i też mile spędzić ten czas. Czas, czas. Witam Was. <laughs> Dobrze, kochani, czas na mnie. Tak, będę nadużywać teraz tego słowa. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się spodobał, takie DIY, właśnie zabawy, które możecie wykorzystać. Podejrzewam, że większość z tych zabaw znaliście, ale mam nadzieję, że troszeczkę odświeżyłam Wasze głowy, umysły i może Wy też wpadniecie na jakieś nowe pomysły, a może wykorzystacie któryś z moich pomysłów. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, który z pomysłów spodobał Wam się najbardziej i dajcie znać, jakie Wy macie pomysły na to zostań w domu, co z dziećmi można robić, ale nie mówię tutaj o, wiecie, takich pomysłach jak puzzle, jak układanie klocków, jak bajki w telewizji, tylko o czymś bardziej takim kreatywnym, co możemy wykorzystać w prostocie, siła, ja w to wierzę. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, będę wdzięczna za kciuki w górze, będę wdzięczna też za subskrypcję, jeżeli podoba Wam się moja szybka gadanina jak karabin maszynowy, ale ja nagrywam zawsze wtedy, kiedy mój syn śpi, także wiecie, dlatego tak szybko gadam. I co? Ściskam Was już mocno, miłego dnia Wam życzę, słonecznego, buziaczki, trzymajcie się zdrowo, pa pa!